Analizę warunków przebiegu obwodnicy dla miasta Olsztyna.
Olsztyn na dobre rozpoczął batalię o obwodnicę.
Ta analiza. To nie może być tak, że bogaci mają coraz więcej, a biedniejsi niestety mają coraz mniej, coraz mniejsze perspektywy i są coraz biedniejsi.
Rozczarowanie, rozgoryczenie i poczucie bezradności towarzyszyło mieszkańcom stolicy Warmii i Mazur, gdy oficjalnie został podany komunikat, że pieniędzy na olsztyńską obwodnicę nie ma.
Po prostu trzeba powiedzieć.
O ile rozczarowanie i rozgoryczenie szybko nie znikną, o tyle jednak o bezradności mowy być nie może. Olsztyn rozpoczyna batalię o to, co miastu od dawna już obiecywano.
Generalna dyrekcja też pracowała. Gościliśmy wielu bardzo polityków w naszym mieście, co najmniej pamiętam od roku 2010, polityków obecnego rządu, którzy zapewniali nas, mieszkańców Olsztyna, mieszkańców Warmii i Mazur, że pieniądze na obwodnicę i szesnastkę są.
Obietnicę tę prezydent miasta Piotr Grzymowicz postanowił przypomnieć. Na specjalnie uruchomionej stronie www.obwodnicaolsztyn.eu można obejrzeć krótki spot informacyjny Tyle nam obiecywano. Przypomina on szczodrze składane obietnice. Strona zawiera także historię obwodnicy Olsztyna, czyli zebrane najważniejsze daty i fakty dotyczące projektu.
Były to słowa, które niestety były pustosłowiem. Były to słowa, które my jako mieszkańcy, ja również jako prezydent, przyjąłem jako dobrą wolę, a jednocześnie popartą oczywiście, popartą autorytetem tych fachowców, którzy zweryfikowali przecież cały program budowy dróg dla naszego kraju.
Na stronie obwodnica Olsztyn.eu prowadzone jest także odliczanie do wygaśnięcia terminu ważności decyzji środowiskowej dla budowy południowej obwodnicy Olsztyna, a uzyskanie której kosztowało stolicy Warmii i Mazur 1 000 000 złotych.
Wówczas myśmy opiniowali tak zwane warianty, bo było ich co najmniej 5, prawda, zarówno na południowej obwodnicy, jak i finansował tę obwodnicę, bo po prostu rząd polski tych pieniędzy na dzień dzisiejszy nie ma. Z takim czym nie możemy się absolutnie zgodzić. Z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad, bo my chcieliśmy, co te wszystkie wydarzenia sobie 12, 13, 14 lat i to, co nam obiecano.
Budowa obwodnicy była najbardziej wyczekiwaną inwestycją w naszym regionie. Władze miasta podkreślają, że bez jej realizacji stolicy Warmii i Mazur może grozić wykluczenie komunikacyjne.